Proszę! Dzień dobry!
Dzień dobry.
Chodźcie. Och, jakie masz piękne
Dzień
A to dla
tulipany.
dobry.
ciebie.
Od razu?
Od razu.
A skąd wiesz?
Najwyżej, najwyżej ci zabierzemy.
Bardzo się cieszę, że was widzę.
My też się bardzo cieszymy.
Jak mama się czuje w przededniu tak ważnej chwili, jak wyprowadzenie się córki z domu?
No, jestem trochę zestresowana, natomiast cieszę się.
Ja jestem bardziej. <laughs> Bardziej. Czy ten salon spełni oczekiwania i czy Zuzanna naprawdę będzie chciała tutaj zamieszkać? Zuziu, jesteś gotowa tak mniej więcej na to?
Nie mogę się doczekać.
No to chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Uwaga, Zuzanna, stań tutaj. Mamunia bliżej. Raz, dwa, trzy. Witaj w swoim nowym salonie.
O matko!
Wow! Ale super.
To naprawdę jakoś wygląda.
<laughs> Ale super.
Ktoś powiedział, że lubi lustra.
Nie.
<laughs> Nie za dużo?
Nie.
Jakby mi ktoś powiedział, że połączenie linoleum, tłuczki szklanej i dywanu a la wysypisko przyniesie taki efekt, to bym nie uwierzył.
To jest tak przewidziane, że spotykasz się tutaj ze znajomymi, zapraszasz mamunię.
Niesamowite. Nie, i te stoliki, te nóżki w ogóle.
To była twoja inspiracja. Zainspirowałam się twoją łazienką. No dobrze, ale to nie jest wszystko, bo moja droga, chodź teraz przejdziemy do drugiej części. Jest miejsce dla wszystkich couch surferów i to już nie jest couch surfing, tylko to jest po prostu bed surfing.
Wow. Bed surfing.
Ale zobacz tutaj, co masz. Proszę bardzo.
Moje lustro, słyszałam, że Darek je ukradnie.
Darek je przyniósł, nie powiedział mi w ogóle, na szczęście je odnalazłam.
To jest czas.
Jesteś mega dziewczyną, masz fantastyczne zdolności i myślę sobie, że możesz to mieszkanie wykończyć w własnym zakresie i być tutaj bardzo szczęśliwa. Dziewczyny, bardzo proszę, odgryziona pępowina, wy razem jako team, ale nie za mocno i żyjecie sobie swoimi życiami szczęśliwymi, dobra?
Dobrze.
Tak jest najlepiej, ja wiem, że to jest trudne. <laughs>
Dzięki.
Fajnie było was poznać, trzymajcie się.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo, Dorota.
Widzicie, jak się mamunia wpisała tutaj w cały ten obraz?
No, przez przypadek.